Szczęść Boże! Mijają już prawie dwa tygodnie naszych spotkań pod poduchę. Bardzo się cieszę, że co dzień karmisz się słowem i dajesz Bogu tę przestrzeń, by mógł w Tobie działać. Posłuchajmy dzisiaj z fragmentu Psalmu trzydziestego pierwszego. Wydobądź mnie z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże. Słyszałem bowiem, jak wielu szeptało, trwoga jest dokoła. Gromadzę się przeciw mnie, zamierzając odebrać mi życie. Ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie, i mówię, Ty jesteś moim Bogiem. W Twoim ręku są moje losy. Wyrwij mnie z rąk wrogów i prześladowców. Bóg dzisiaj mówi w psalmie, ja chcę być, być dzisiaj Twoją ucieczką. I psalmista ucieka się do Pana. To jest jedyna ucieczka, która nam nie zaszkodzi, która nie będzie ucieczką od własnego serca, tylko będzie odnalezieniem ocalenia, siły i pełni życia w tych różnych sytuacjach naszych ucisków i zagrożeń. A tak wiele razy uciekamy od życia, uciekamy od trudności, uciekamy od cierpienia w różne rzeczy. Co człowiek, to różne ucieczki. Pomódlmy się na koniec. Nasz dobry Ojcze, spójrz, Panie, na nas wszystkich, którzy dzisiaj się ze mną modlą. Ojcze, dzisiaj w sposób szczególny pomóż mi się przyjrzeć naszym trudnościom i słabościom, byśmy potrafili się z nimi spotkać i stanąć w prawdzie, byśmy potrafili uciekać z tym wszystkim do Ciebie, bo tylko w Tobie jest prawdziwe źródło życia, tylko w Tobie jest nasza nadzieja. Amen. Przyjmijcie błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na jutro. Zaplanuj sobie jutrzejszy dzień i trzymaj się ustalonego planu. Nie uciekaj przed niczym. Śpijcie dobrze. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem.